Witajcie, z tej strony Master i dzisiaj kolejny odcinek, w którym sobie zrobimy kolejne ciasto, a wręcz, wręcz nie ciasto, a może deser bez pieczenia. Yy, ostatnio mi wpadł w oczy gdzieś tam takie czekoladowo-serowe marzenie. Pomyślałem sobie, zobaczę, fajne, będzie mi to chyba smakowało, także zrobimy sobie to wspólnie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także zapraszam Was już yy, do składników. Także na to ciasto, na ten deser będzie nam potrzeba dwieście gram czekolady mlecznej lub gorzkiej, sto gram masła, pięćset gram serka mascarpone, dwieście gram śmietany kremówki, tu mam trzydzieści sześć, do tego sto gram cukru pudru, łyżeczka ekstraktu waniliowego. Ja nie mogłem znaleźć, gdzieś nie było akurat w sklepie, wziąłem olejek waniliowy, no to dodam trochę więcej, nie? Także dam olejek, jak macie ekstrakt, dajcie sobie ekstrakt. Dwie łyżki żelatyny, jedna czwarta szklanki mleka i do tego na taką posypkę będą wiórki czekoladowe z czekolady gorzkiej. Nie trzeba całej, ja tu wziąłem całą, ale to tam pewnie maksymalnie pół zetrzemy sobie. I do tego kakao do posypania. Także zaraz zabieramy się za robienie. Ja będę to robił sobie na blaszce okrągłej o wymiarze dwadzieścia trzy centymetry. Dobra, pierwszorzędnie będziemy potrzebować roztopić sto gram masła i dwieście gram czekolady w kąpieli wodnej. Tu będzie taki ciekawy spód, bo nie jest jakiś tam ciastek czy coś, tylko czekoladowy z masłem to będzie na spodzie. Także ja tu zaraz odmierzę sobie to. Tu już sto gram masła i te dwieście gram czekolady. Ja zabieram się na zatopienie tego w kąpieli wodnej. No i dobra, mamy to z powrotem. Także mamy już to roztopione, rozmieszane elegancko. Ładujemy sobie to do formy, wlewamy. Rozprowadzimy sobie to zaraz, fajnie. Dobra, mamy to już wylane mniej więcej na tym spodzie. Teraz dajemy sobie to do lodówki, żeby nam się zastygło to. A w tym czasie zaraz będziemy robić kolejną rzecz. Także lodóweczka. Dobra, teraz y, tą jedną czwartą szklanki mleka sobie przeleję, bo to będziemy potem podgrzewać. I w tym sobie dwie łyżki żelatyny rozpuścimy. Tu mamy jedną. Zaraz damy drugą. Dobra, mamy teraz tutaj dwie łyżki żelatyny. Odstawiamy sobie to na pięć minut, żeby ona tak się rozpuściła, nasiąknęła. Potem będziemy sobie to podgrzewać, żeby ją rozpuścić już całkiem. Tam nam się ta żelatyna studzi już rozgrzana. A ja w tym czasie kolejną rzecz robię, także śmietanę tutaj trzydziestkę szóstkę ładuję do miski i będziemy sobie to ubijać na sztywną masę. Śmietanę mamy ubitą, także teraz w osobnej misce będziemy sobie miksować mascarpone, cukier i nasz ekstrakt waniliowy, tudzież olejek waniliowy, także zaraz to tu ładuję, wymiksuję i zaraz do Was wracam już, jak to zmieszamy. Dobra, moi drodzy, to jest mascarpone zmiksowane z Z cukrem pudrem i z naszym olejkiem waniliowym, tudzież ekstraktem. Dodajemy sobie do wcześniejszej ubitej śmietany kremówki i zaraz to sobie ładnie wymieszamy. I do tego będziemy jeszcze dodawać tą żelatynę ostudzoną. Mamy tą masę, tu już wszystko wmiksowałem razem z żelatyną, wszystko jest wymieszane, wymiksowane. Tutaj jak widzicie nam już zastygło, fajnie, elegancko. Także ładujemy sobie to teraz na to, na ten spód czekoladowy, naszą masę. Wyrównujemy potem. Mamy to już w miarę rozprowadzone. Teraz tylko dekoracja na to wjeżdża, także jak widzicie bardzo proste, bardzo szybkie. Dekorujemy sobie to wiórkami z czekolady i troszkę opruszymy kakałem. Dobra, tak wygląda ono udekorowane, już posypane tym kakałkiem i wiórkami yy, czekoladowymi. Także teraz na trzy cztery godziny do lodówki, żeby to wszystko ładnie nam stężało. Ja to zostawiam na noc, bo jak zwykle <laughs> robię to wieczorem. Yy, no i co? Potem tylko podegustować, sprawdzić jak smakuje. Dobra, ciasto jest już w lodówce, ja będę jutro to testował, smakował. I to by było pewnie już na tyle w tym odcinku. Także jak widzicie, bardzo proste, bardzo szybkie ciasto. Mam nadzieję, że będzie też bardzo smaczne. Znalazłem taki przepisik, pomyślałem, że zrobię, stestujemy. Ja Was zachęcam, żebyście jakąś łapkę zostawili, komentarz czy subskrypcję na kanale, żebyście się rozwijali, żebyśmy lecieli dalej razem, wspólnie kolejne przepisy robili. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć!